Toczymy batalię o to, by do północnych dzielnic Gdyni, ale także w przyszłości do Rumi, do Kosakowa doprowadzić kolej, by mieszkańcy mogli korzystać z tego bardzo wygodnego środka transportu. To porozumienie, to uzgodnienie wspólnego stanowiska o przebiegu przyszłej kolei to bardzo ważne, żeby w pracach nad koncepcją i przebiegiem uwzględnić interesy wszystkich uczestników, tak by efekt finalny w postaci strumienia pasażera, który będzie każdego dnia korzystał z tej kolei, był jak najwyższy, a z drugiej zaś strony, by uniknąć komplikacji na przykład dla obszarów rozwojowych portu i naszych gmin i miast.
To jest efekt naszych wielomiesięcznych prac, w wyniku czego uzgodniliśmy wariant przebiegu kolei, która obsługiwałaby północne części Gdyni. Co ważne dla nas, to jest ominięcie terenów portowych, niezwykle cennych, bo one są limitowane. Ich nie ma dużo, więc te, które pozostały jeszcze, które są w trakcie inwestycji, chcemy je zachować, chcemy, żeby one jak najlepiej służyły portowi i to dla nas był priorytet. My jako port mamy też świadomość, że generujemy ruch dodatkowy na ulicach miasta. Będziemy zawsze wspierać takie rozwiązania, które pozwalają zmniejszać ten ruch. Niewątpliwie kolej jest przyszłością.
Osiągnęliśmy porozumienie co do wyboru wariantów alternatywnego, takiego docelowego. Z perspektywy gminy Kosakowo wariant o tyle istotny, ponieważ zabezpiecza kolej na terenie gminy Kosakowo na dziś, czyli zabezpiecza ten wyprowadzenie ruchu kołowego z gminy Kosakowo, ale również docelowo stwarza możliwości budowy i przeciągnięcia linii kolejowej dalej do Pucka, dalej z połączeniem na powiat na Półwysep Helski, co w perspektywie liczymy ogromnie na to, że doprowadzi do sytuacji, że gdzie cały tranzyt kołowy z Półwyspu Helskiego zostanie wyprowadzony.
Porozumienie ma gigantyczne znaczenie komunikacyjne dla wielu mieszkańców i powiatu wejherowskiego, puckiego, jak i Gdyni. Wypracowany wariant zarówno jest dobry dla rozwoju gospodarki, powstawania miejsc pracy i przemieszczania się mieszkańców, jak i odciążenie obecnego układu. No jest optymalny. Teraz liczymy na to gorąco, że on zostanie zaakceptowany i docelowo będzie etapowo realizowany.